Kontynuujemy odcinek Muzeum Polskiego Craftu z browaru Ustroń z Sebastianem. Sebastian jako były pracownik zamkowego browaru Cieszyn powygrzebywał naprawdę takie rzeczy, o których ja nie miałem pojęcia. Co przyniosłeś?
Tak, ale to jest... Nie wiem, czemu mówisz o browarze Cieszyn, jak to nie jest browaru Cieszyn.
Ale było uważone w browarze Cieszyn.
Tak, ale było w Nie, w browarze mieszczańskim w Cieszynie.
Jezu, to tam w tym małym.
Tak, tam gdzie ważyła fabryka Rara.
Okej, okej.
Tak, nie wiem jak blisko to tutaj, żebyście zobaczyli.
Aha.
To jest browar Żelazny Drwal. Nie wiem, ile warek wypuścił. Na pewno był Witbier i był na pewno Pils. I coś jeszcze, i w jakich ilościach, nie mam pojęcia. Ten browar należał do naszego piwowara z browaru Ustroń, czyli Adriana Sikory.
Mhm.
I <laughs> notabene to nie jest piwo, nie dostałem go od niego, tylko dostałem od jednej z restauracji, gdzie sprzedają się piwa kraftowe, a że przenosiła z jednego miejsca na drugie, to wyciągnęła mega dziwne rzeczy. <laughs> I to jest między innymi z piwnicy, z lokalu.
Tak, słuchajcie, zły wstęp był, bo rzeczywiście w Cieszynie przez kilka lat funkcjonował mini browar, chyba stawiany przez Andrzeja Gałasiewicza, z tego co pamiętam.
Mhm. Chyba tak.
Prowadziła go, nie pamiętam imienia i nazwiska, kobieta, to był ewenement w polskim światku piwowarskim w tamtym czasie, że kobieta w swojej restauracji postawiła ten browar i była piwowarką.
Tak. W tamtym czasie, tak.
Także pozdrawiamy, przepraszam, zapomniałem <laughs> danych.
Ja szukam też pamięci. Tak bym się przygotował, gdybym wiedział, że o to zapytasz.
Jasne, ale tu w ogóle zapomniałem, rzeczywiście był ten mini browar w Cieszynie, tak.
Tak. Ja sięgnę po otwieracz, czyli inną butelkę piwa, a ty powiedz, ile lat jest po dacie ten Witbier?
O, słuchajcie, ostatnio piliśmy Witbira w Poznaniu, kooperacja Pinty jakiegoś francuskiego browaru. Nie wiem, czy to był Tak, to nawet nie był Witbier, chyba sezon.
Księżniczka wiosny? Mhm.
No to pomyłka była próbowanie go tyle lat po terminie. Tutaj, słuchajcie, mamy termin 31 grudnia <laughs> 2012. 12 lat! To jest...
Panie, a kto nam się zabroni dobrze bawić?
Ale moment, to jest chyba w ogóle rekord w Muzeum Polskiego Craftu.
Tak, ja ci powiedziałem, przyjedziesz jeszcze raz do Ustronia i będziesz mógł kanał zamykać.
12 rocznik. <laughs>
<laughs>
Pokos, Żelazny Drwal. Ja nie słyszałem o takim browarze. W sensie kontraktowcu.
Tak.
No, tu może być gushing. Podejrzewam.
Nie ma?
Nic się nie dzieje. Lejemy.
Ale wygląda...
Jak ci to powiedzieć?
Ej, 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 co jest?
<laughs> Mętność witbirowa.
Co? Ej, co jest?
<laughs>
12 lat po terminie, gdzie jest kolor bursztynowy?
Tak.
Ale jaja. No jestem w szoku. To nie powinno tak wyglądać. Wygląda świetnie. <laughs>
Nie dość, że wygląda świetnie, to ja go już powąchałem. Czuć kolendrę. <laughs>
Fenole.
No tak, ale hello, to jest piwo belgijskie, no.
Ej! Tu wszystko gra.
No gra, tylko nie wiem, czy się nadaje do picia.
Ej, słuchajcie, są fenole takie...
<laughs> Ale jest niesamowite. 12 lat po dacie Witbier.
Skórka pomarańczy. Ej, no nie spodziewałem się czegoś takiego.
Ja też nie. Ja mówiłem, że to będzie nie do wypicia, ale dobra.
Ale moment, to wszyscy znawcy mówili, nie ma szans na leżakowanie jasnych piw, ale może to, że to jest styl belgijski, chociaż nie, no przecież piliśmy tą księżniczkę wiosny, to pachnie naprawdę okej.
Smakuje dramatycznie. <laughs>
O Jezu. <laughs> Dobra.
Nie, nie do wypicia. Nie do wypicia. Nie, nie, nie.
Jest taka cierpkość, nie? Strasznie cierpkie.
Jest cierpkość. Tak, jest cierpkość, jest cierpkość. Pachnie dobrze. No chociaż gdzieś tam kanaliza teraz zaczyna wychodzić, ale wygląd i pierwsze zapachy były genialne, no nie. Jeszcze dam mu drugą szansę. Czekaj, czekaj, zamieszam, może to trochę...
<laughs> Tak, ale siarkowodór zaczął wychodzić z tego, co powiedziałeś.
Tak.
To była kwestia czasu.
Tak, no nie, no już mocno wychodzi.
Mamy jajo, siareczka.
I nie do wypicia. Także otworzyliśmy, pochwaliliśmy się browarem Żelazny Drwal. Widzisz, nie wiedziałeś o nim, a teraz nawet piwa pijesz. Co prawda nie pijalne, ale to nie jest wina piwowara.
A to jest niesamowite, bo ono na początku jest cierpkie, a potem zostawia taki posmak, taki apteczny.
To jest... Tak, mocno apteczny.
To jest bandażowy, apteczny.
Tak, tak, tak.
No nie, nie, nie.
Dramatyczne.
No ale to...
Tak jak ja już to trzeci raz powtarzam, kto nam się zabroni dobrze bawić?
<laughs> Sebastian, świetnie, dzięki wielkie.
No.
Oby tylko takich właśnie uczestników życzyłbym sobie w Muzeum Polskiego Craftu, gdzie mamy dystans do tego, co pijemy, nie tylko wąchamy wszystko i ten, tylko jest po prostu <laughs> niezły fan.
Tak. No. I zabawa, tak jest. Dzięki, na razie.
Świetnie, na razie.